Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Staroci Antyki Porcelana Militaria. Dzisiaj będzie ee, troszkę militarki. Wszystkiego może po troszku. Słuchajcie, zaczynam od największej rzeczy. Dywan. Spójrzcie, jaki piękny dywan. Ręcznie tkany w Indiach. osiemdziesiąt złotych. Wymiary sto siedemdziesiąt na dwieście czterdzieści. Zobaczcie na ten wzór, jaki piękny jest. Naprawdę śliczny. W ogóle nie jest zniszczony, nie jest poplamiony. I słuchajcie, gdzie to było? Chyba tutaj. A gdzie to było, kurde? <laughs> Zgubiłem się. O! Macie hand ręcznie e, tkany w Indiach. sto procent włos e, wełny. Wymiar sto siedemdziesiąt na dwieście czterdzieści. Przepiękny dywanik, naprawdę. osiemdziesiąt złotych cena zakupu. Spotkaliśmy pana z Wrocławia był, przynajmniej samochód miał na wrocławskich tablicach i on tylko właśnie dywany przyjeżdżał tu na giełdę do Lubina i tylko dywany. Trzaskał, miał całe auto wypchane dywanami. No i słuchajcie, kolejny przedmiot, yy, emalia. Ja tak jak mówiłem, emalię biorę, dziesięć złotych, piękny czajniczek emaliowany. Nie jest tutaj nigdzie sygnowany, ale śliczny. Nie jest obity jakoś specjalnie, może gdzieś tam drobne tutaj takie. Cena dziesięć złotych. Jak już przy imbryczkach, czajniczkach i dzbankach jesteśmy, to kolejny. Słuchajcie, miedziany z porcelanowymi elementami, uchwytem jednym, drugim. Za ten musiałem już zapłacić niestety dwadzieścia złotych, ale jest to, mówię, mosiądz, miedź, bardzo ładny.
Kolejna rzecz, to kupione było w Legnicy e, od pana, który tam obok stał nas. Wazon, róże, huta Laura. One chodzą w granicach stu złotych. W Świdnicy jak byłem, pan miał trzy i trzy sprzedał. Jeden sprzedał za sto dwadzieścia, a dwa kolejne za stówkę. Ja za ten zapłaciłem dwadzieścia złotych. Nie jest nigdzie uszkodzony, uszczerbiony. Stare szkło P R L, huta Laura. Dwie dyszki. Kolejna rzecz to jest taka piękna paterka. Manufaktura tutaj jest Lichte, to jest miejscowość również, skąd się wywodzi ta sygnatura, to lata od tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć w górę. Ale spójrzcie na ten, pięknie to wygląda. Cena zakupu Ilola?
Ale nie wiem co to. dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Ale piękne, to żona sobie kupiła. Goście przyjdą coś podać. Ślicznie będzie wyglądać. Słuchajcie, tutaj taki zestaw pierdół takich w sumie, bo, bo jakieś tam sówki emaliowane. Takie są ten, yy, broszki, ale emaliowana biżuteria jest, yy, oceni się. Sporo, sporo pań szuka. Yy, o, tutaj emaliowana z dwóch stron nawet. Takie jabłuszko, jakieś puzderko na jakieś drobne rzeczy. I to jest bardzo ciekawe, słuchajcie. W kształcie gwizdka. Nie jest to srebro, taki łańcuszek. <clears throat> Słuchajcie, co to jest. Na perfumy taki pojemniczek. Bardzo fajna zawieszka na szyję. Jeszcze powiem wam, perfumy są pięknie pachnie, damskie. Słuchajcie, kolejna rzecz to jest taki przymiar. Bardzo ciężki, ja nie wiem ile on dwa trzy kilo waży. Yy, tutaj macie yy, producenta. Przymiar, poziomica zarazem. Ale naprawdę ciężkie. Tak to wygląda. Facet chciał za to osiemdziesiąt złotych. Udało mi się stargować na sześćdziesiąt. Takie rzeczy są w cenie. Mnie kręcą takie stare jakieś przyrządy, urządzenia.
A rzeczy typu takie, nie wiem, jakieś kaletnicze, e, praski, czy jakieś imadełka, jakieś, nie wiem, e, no, kowadełka. Słuchajcie, to się od stu złotych takie, takie, takie przedmioty od stu złotych w, w, w górę naprawdę ceny zaczynają. Gdzieś tam można trafić sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, o sześćdziesiąt to nie, ale osiemdziesiąt. Fajny przedmiot, świetny. Ale taki sztylecik. Spodobał mi się, kupiłem dziesięć złotych. Zobaczcie. A to jest tak naprawdę korkociąg. To nie wiem do czego, może ktoś będzie wiedział, czy coś się wsadzało, tak jak cygara się ucinało, nie mam pojęcia. Kolejna rzecz. Może bym nie kupował, ale to jest ciężki mosiądz stary, serwetnik taki. dziesięć złotych, pięć złotych cena, no to kupiłem. Słuchajcie, tak jeszcze, albo dobra, jeszcze to pokażę. Samochodzik piękny, P R L-owski. Jest to zarazem reklama świec tutaj żarowych I K. czterdzieści złotych, ale autko sprawne jest jako zabawka całe. Ja mówię, te zabawki powtarzałem wielokrotnie, są w cenie. Stare, także kupiłem. <clears throat> Co tutaj następne mamy? Pochwalę się. Mam Niemiec wcześniej w poprzednim odcinku, e, który zapomniał mi dosłać, wsadzić to jeden opatrunek, napisał mi, że, że dziecko się tym bawiło, gdzieś to na bok odłożyły, po prostu zapomniał tego spakować. Honorowo się zachował, dosłał mi ten opatrunek. I teraz tak, słuchajcie, militarka. Eee... Arbeitsbuch, czyli książeczka pracy trzeciej Rzeszy. Co ciekawe, tutaj jest sporo wpisów, bo to jest ważne. Nie wiem, co to za zakłady pracy, jeszcze nie tłumaczyłem. Ale ważne, im więcej tych wpisów, tym, tym więcej to warte jest. Taki dokument. pięćdziesiąt złotych cena zakupu. No i słuchajcie, mili, z militarii to mi wpadło tak. Ten Arbeitsbuch właśnie, który pokazywałem przed chwilą, I kurde, co tu takie żółte światło, nie wiem, jakoś dziwnie to. Yy, I takie odznaczenia pierwszowojenne, krzyż żelazny drugiej klasy, pierwszowojenny. Tu jest szpanga taka, jakaś samoróbka, nie wiem, bo jest to tak w poprzek, no dziwnie to wygląda. W poprzek są te tasiemki medalowe yy, i nie jest to na takiej sztywnej podstawie, tylko ktoś to chyba sam sobie zszył kiedyś w epoce. Tutaj szpanga medalowa składająca się z krzyża żelaznego drugiej klasy, pierwszowojenny i krzyż, chyba o ile pamiętam, zasłużonych, to jest um, krzyż tak zwany Hindenburga. E, to był jeden zakup. Kolejny zakup to taka szpanga już była prawidłowa. Tutaj macie również y, krzyż żelazny drugiej klasy, krzyż Hindenburga, tylko tutaj ta szpanga już jest taka regulaminowa, jakby to powiedzieć, jest zapięcie sygnowane. I kolejny zestaw, również dwa krzyże żelazne drugiej klasy, to samo na oryginalnych wstążkach. Tu swastyk nie ma. Ja tam, słuchajcie, no zbieram, no co będę mówił, że nie. No kolekcjonuję takie rzeczy, dlatego czasami gdzieś tu pokazuję militarkę. Tam ja wiem, że nie każdemu się to podoba. Tutaj na szczęście nie ma swastyk, bo, bo wiele tam, kilka razy jakaś pani jedna czy druga mi pisała strasznie oburzona, jak, jak można zbierać takie rzeczy. No można, no jest to kawałek historii jakiejś, to co, zapomnieć o tym, nie pamiętać o tym. No jest to historia niestety, niestety jakaś tam tragiczna nasza, ale jest i trzeba o tym pamiętać, że takie coś było, wydarzyło się po to, żeby to się więcej nie powtórzyło. Tak może to górnolotnie trochę brzmi, ale ja tak uważam, tak jest. I słuchajcie, tak to fajnie tutaj można pokazać, jako komplecik taki. Te odznaczenia mi wpadły w tym tygodniu. I przechodzimy do najlepszego zakupu tego tygodnia. Tadam! I słuchajcie, najlepszym zakupem jest taka figurka. Poczekajcie chwilę, powiem wam, jaka to jest wysokość tej figurki, bo to też yy, ma jakby znaczenie. Wysokość to ponad dwadzieścia jeden centymetrów. Jest to baletnica, balerina, jak zwał, tak zwał, różnie to nazywają. Yy, w sukience z krynoliny. Ja wam już pokazywałem, zbieram takie. Spójrzcie na ten misterne wykonanie tej krynoliny. Powtórzę jeszcze raz, to jest wszystko porcelana. Naprawdę tutaj uszkodzeń praktycznie nie ma. Cieniutkie jest jak skorupeczka od jajka.
Twarz wykonania, twarz też mówi o tym, jakie to jest wykonanie. Spójrzcie, piękna twarz, oczy, ręcznie malowane, sygnowana yy, Volkstedt. Tutaj macie sygnaturkę. I cena zakupu, nie uwierzycie, w Legnicy podchodzę do gościa, pytam się, jaka cena, czterdzieści złotych. Ja myślałem, że czterysta. Tak stoję, mówię, źle usłyszałem, czy jak? Mówię do niego czterdzieści złotych, a on mówi tak. Wyjąłem pieniądze, zapłaciłem od razu. No takie figurki to chodzą w granicach no sześćset siedemset złotych. Tylko ja też troszeczkę nie zauważyłem. Później dopiero emocje mi opadły, zauważyłem, że tutaj po prostu jest brak rączki, ale dzwoniłem do, już do pani, która mi porcelankę naprawia. Robi to świetnie, naprawdę nie ma śladu do robienia takiej rączki. Napisała mi to dwieście złotych jest koszt, także jakby nawet chciał to naprawić, ja będę chciał to naprawić, gdybym to naprawił, to cena takiej figurki dwieście czterdzieści złotych, a mówię, takiej wielkości figurka yy, z tak naprawdę skomplikowaną tutaj tą krynoliną, no to siedemset to śmiało trafia figurka do mojej kolekcji. No i tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, jak zwykle życzę udanych zakupów. Trzymajcie się, do następnego.